Raz. Raz, dwa, trzy i... Jedni mają tysiące problemów na co dzień, myślą, jak sprawić, by widzieć uśmiech wśród swych pociech. <clears throat> Dobra. Jedni mają tysiące problemów na co dzień, myślą, jak sprawić, by widzieć uśmiech wśród swych pociech, jak nakarmić bliskich, trzeba zapierdalać, co zrobić, by kobieta była jedyna ukochana, gdy smutek odwiedza wnętrze alkoholizm. To żaden ratunek, jak z, z niego wyzwolić nie wiem. Opcja jedna z gorszych, ej, to to pierdolić. Mówią, miłość nas uwolni, ale szczerze, czy jeszcze ja w to wierzę? Nie wiem, przecież nie jestem milionerem, nie jestem szejkiem, nie jestem też słabym raperem, aktorem czy innym kurwa fletem. Jestem sobą, jestem i żyję. Widzisz codzienność, mą rzeczywistość, złość, wkurwiony na to co patrzę, ziom, klną, lol, kradną, wow, zabijają, fuck, mają wyjebane na was ci z lepszych klas. Oni robią durnia z mas, czyli że nie mnie jak i z was. Że niby wszyscy jesteśmy równi, to powiedz, czemu jesteśmy na równi pochyłej, gdy inni są na wzgórzach, inni wąchają ziemię. Nie chodzi mi tu wcale o śmierć, ale to, że ja głosuję lub nie. Już wojna o to nasze życie, raczej wątpię, może być lepiej to życie, cierpienia problem, oby nie, bo jako ostatni chyba wciąż mam wyjebane na politykę, idąc za ich głosem, oni mówią co dobre, niby co źle, mówią wiele, zajebali miliardy miliardów, sami napchali sobie kieszeni, tyle z ich wykładu. Czy ja mam problem, idąc po swoje, mówię swoim głosem, jaki masz z tym problem, że po swoje idąc kopię problem w studnię, nigdy na smutek, pewnych dnia uderz w czyjeś cierpienie, a niby życie to za życia Eden. Niby wiele, jaki sukces, przecież zabrali nam ziemię, chcesz być przyjacielem, ale chyba wrogów, bronimy co swoje, wiesz co należy do naszego narodu, swoich przodków, przyjaciół i kobiet. Teraz odpowiedz pytaniem, o co chodzi w wojnie, to za co, na co i komu to potrzebne. Zrozumieć trudno, przecież mamy własną ziemię, politycy ogarniają interes, żeby sprzedać, mać jak najwięcej i chuj z tym, że to nasze polskie, to dla nich to tylko pieniądze, dla nas to język, miłość i coś więcej niż tylko hajs. Choć patrząc na geopolitykę, dla nich ludzie w świecie, dla kogo pytasz, spójrz za siebie, za mnie, za siebie, za mnie i kto ma więcej żyje lepiej, kto ma mniej klepie biedy. Teraz bądź politykiem, będę więcej niż zerem, będę miał więcej niż zechcę, bo jestem Matu.